Dzisiaj o biernej agresji zapraszam Was serdecznie. Ja nazywam się Weronika Adamus, jestem psychoterapeutką w Centrum Psychoterapii Promena i zapraszam na kolejny odcinek Promenowych Psychogadek. Bierna agresja, cóż to jest? Pewnie większość z Was słyszała o tym. To jest taka agresja, która nie jest wyrażana wprost. Czyli na przykład, jeżeli to chyba częściej się zdarza jednak u kobiet niż u mężczyzn, dlatego że to też wspominałam w poprzednim odcinku, że u kobiet mniej jest akceptowane społecznie wyrażanie w ogóle agresji na zewnątrz. Czyli na przykład jak, nie wiem, chłopcy się biją na podwórku, jak są małymi dziećmi, to rodzice będą mniej reagować i to nawet mogą robić nieświadomie, w sensie im się może wydawać, że reagują tak samo, ale ta reakcja nie będzie tak intensywna, jakby na przykład dziewczynki biły się na podwórku. No, wynika to z kulturowych przekazów, które każdy z nas ma, także to nie jest niczyja wina, ale jednak kobiety częściej wykształcają w sobie możliwość wyrażania agresji, ale w taki sposób, żeby no nie spotkało się to z dezaprobatą społeczną, czyli nie wprost. Jak to się robi? Myślę, że każda z nas wie, jak to się robi w bardziej lub mniej świadomy sposób, ale na przykład, czy kojarzycie taką sytuację, że ktoś na przykład milczy, obraża się i się nie odzywa? I niby nie jest to wprost krzyczenie czy wyładowywanie złości, ale bardzo szybko jesteśmy w stanie poczuć, jak jesteśmy obok tej osoby, tą złość tej osoby. To jest jeszcze w miarę wyraźne, ale czasami jest tak, że ktoś na przykład potrafi nawet się odzywać, nawet się uśmiechać i w ogóle bardzo miło odpowiadać, ale coś jest takiego w tym sposobie bycia, że czujemy, że ta osoba właśnie jest zdenerwowana, wkurzona, albo w sobie czujemy taki lęk, czy taką myśl, że coś jest nie tak, że być może czasami jest taka myśl, że może coś zrobiliśmy nie tak, co uraziło tą osobę i tak dalej. I to są przejawy biernej agresji. Czasami one są tak subtelne, że my nawet nie potrafimy nazwać tego, co się dzieje. Bardzo często też osoby, które to stosują, nie robią tego świadomie. To też myślę, że jest bardzo ważne do podkreślenia. Czują złość na kogoś, ale jednocześnie są tak zblokowane na to, żeby tą złość odczuwać, I nie pozwalają sobie na to, że im się wydaje, tym osobom, że tej złości już nie ma, że na przykład ją stłumiły w sobie i tak dalej. I mogą zupełnie nie czuć tego, że przez ton głosu, przez mimikę twarzy, przez w ogóle sposób odnoszenia się do ludzi, do w ogóle otoczenia, komunikują tąże złość, którą już wyparły. Także to czasami jest takie, że albo tak zwany bierny opór. Myślę, że każdy z nas być może sam nie korzystał z tego, ale albo doświadczył, albo potrafi sobie wyobrazić takie doświadczenie. To na przykład się dzieje w sytuacji, kiedy na przykład jest szef, który jest dosyć opresyjny i pracownik, nie mogąc się jakby wprost zezłościć, albo czasem w szkole też tak może być, że uczeń nie mogąc wprost wyrazić swojej złości na nauczyciela, bo ze względu na konsekwencje, robi coś takiego, na przykład takie literalne trzymanie się przepisów albo różnych zasad. Czasami też to robią dzieci w stosunku do rodziców. Czyli nigdy nie ma możliwości, żeby jakiekolwiek zasady były możliwe do zastosowania w prawdziwym życiu tak sztywno. Dlatego, że życie jest żywe i po prostu zmienia się. Więc jak chcemy na przykład niby nie stawiać oporu wprost, czyli nie mówimy, że się nie zgadzamy, tylko nie wprost, to na przykład stosujemy bierny opór, który na przykład może polegać na literalnym trzymaniu się jakiejś zasady. Czyli na przykład jak mama mówi nie odzywaj się przy stole, czy nie mów jak jesz, to możesz to stosować literalnie za każdym razem, jak jesteś przy stole. Nawet jak jest jakaś na przykład ważna sytuacja, że ktoś cię o coś pyta, o coś ważnego, a ty się nie odzywasz, bo na przykład 2 dni wcześniej mama powiedziała nie odzywaj się przy stole. Nie, i z jednej strony teoretycznie respektujesz tą zasadę, ale z drugiej strony wiesz, że robisz to po to, żeby kogoś wkurzyć, żeby niejako odegrać się na tym, no przez to, że ktoś z kolei chciał na tobie wymusić jakieś zachowanie, którego sobie życzył. I to jest też przejaw właśnie biernej agresji. Biernej dlatego, że my to robimy właśnie nie wprost, czasami poprzez bierność, poprzez nie taką uległość i nawet bardzo duże posłuszeństwo, ale zastosowane w taki sposób właśnie, żeby uderzało w drugą osobę. To jest o tyle podstępne i o tyle jest trudny ten rodzaj agresji, że nie zawsze łatwo sobie zdać z niego sprawę. Że na przykład w tej sytuacji przy tym stole, jak mama pyta, pyta, dziecko nic nie mówi, może się w końcu wkurzyć i wziąć to dziecko i powiedzieć, dlaczego mi nie odpowiadasz, a takie dziecko mogłoby odpowiedzieć, no przecież zabroniłaś mi mówić przy stole. No i wtedy, zobaczcie, w głowie mamy się pojawia refleksja, no okej, faktycznie zabroniłam. To nie jest sytuacja, którą ja chciałam mieć, no bo chciałam też móc uzyskać jakby odpowiedź na pytanie swoje, czy jakieś swoje w ogóle pytania, wątpliwości. I trudno z tym coś zrobić, bo z jednej strony już wcześniej była jakaś sytuacja, albo jak na przykład jest w parze jedna osoba agresywna i tak wprost emanująca agresją, na przykład krzycząca, czasami uderzająca, albo może nie wchodźmy w temat takiej przemocy fizycznej, bo myślę, że on jest być może na inny odcinek. To jest szerszy po prostu temat. Ale na przykład ktoś, kto bardzo łatwo wybucha i krzyczy i zachowuje się w taki sposób, że odstrasza w ten sposób innych ludzi. A druga osoba w parze jest taka właśnie uległa, podporządkowująca się, nie wchodząca w konflikt, nie chcąca konfrontacji. I na zewnątrz widać, i to bardzo często tak łatwo też oceniać z zewnątrz. Widać kogoś, kto krzyczy, nawet drze się powiedzmy na tego swojego partnera czy partnerkę, a druga osoba próbuje uspokoić tą pierwszą i jest właśnie taka dobrze, kochanie, to już będzie jak chcesz i tak dalej. No i my mamy taką tendencję do tego, żeby sobie myśleć, że ta osoba krzycząca to jest taka okropna i w ogóle niefajna i oceniać ją, a o tej drugiej osobie, o tym partnerze, który jest taki uległy, żeby myśleć, że no biedny człowiek, że sobie wybrał słabego męża czy słabą żonę, że po prostu trudno być może żyć w takim otoczeniu i tak dalej. Ale nie wiemy tego, oczywiście nie znamy całego życia. Może być tak, że osoba, która jest uległa, pozornie właśnie w sytuacjach konfrontacyjnych jest uległa, ale z kolei w takiej codzienności świadomie lub nieświadomie robi wiele rzeczy takich, które budzą złość Niejako w odwecie za tą agresję, której doświadczają. I to jest takie zapętlające się, w sensie, że jedna osoba na przykład bardzo często ofiary przemocy mają w sobie bardzo dużo niewyrażonej agresji i takiej zablokowanej. No siłą rzeczy, jeżeli ktoś przekracza twoje granice fizyczne, czy nawet psychiczne, bo jakiekolwiek zresztą, no to się budzi agresja, my coś z nią musimy zrobić. No i albo ją upychamy w środku, albo ją wyrażamy na zewnątrz. Więc bardzo często jest tak u ludzi, bierna agresja jest u ludzi, którzy nie pozwalają sobie na odczuwanie, nie uważają. Czasami to jest tak, że ktoś sobie nie pozwala na przykład z lęku przed konfrontacją, ale czasami jest tak, że ludzie uważają, że oni nie są zdolni, że ja to jestem taka spokojna i ja się nie denerwuję. Bardzo często też w takiej fałszywej duchowości, która teraz mam wrażenie jest bardzo modna, w takiej właśnie cukierkowo ten, że ja jestem tutaj miłością i ja tutaj pałam samym dobrem i wszystkim i w ogóle nie wiadomo czym, że wtedy jakby nabierając takiego przekonania na swój temat i tak bardzo chcąc być w tym miejscu, czyli spełnić te warunki tego, co sobie wyobrażamy, że wiąże się ze szczęściem, byciem szczęśliwym, i chcemy spełnić te warunki, właśnie zawsze być tymi dobrymi, zawsze być tymi fajnymi i tak dalej. I wtedy blokujemy wszystkie rzeczy, które są niezgodne z tym światopoglądem. No i jak blokujemy, no to coś się z tym dzieje. Czasami może to iść w kierunku takiej depresyjności, ale czasami może iść w kierunku biernej agresji, czyli tego, że my to odreagowujemy, ale nie wprost. Czyli mamy lęk przed tym. Tutaj tak mi się przypomina postać, szczerze mówiąc nie pamiętam jak się nazywała, ale z Harry'ego Pottera, taka jedna z nauczycielek była w którymś tam z kolejnych filmów, która była taka cudowna, taka aż przesłodzona. Chodziła w różowych ubraniach, miała jakieś takie Słodkie, nie wiem, zdjęcia kotków czy coś takiego. A jednocześnie na lekcjach, w sytuacji jak ktoś się jej sprzeciwiał, to torturowała swoich uczniów. To już faktycznie, nie? I często my też spotykamy takie osoby w życiu, być może nie takie, które torturują, ale takie, które pozornie wydaje się, że po prostu sama słodycz, ale gdzieś podskórnie czujemy, nie wiem, lęk przed takimi osobami. Oczywiście to nie są wszystkie osoby, które są spokojne, żeby tutaj też nie mówić, że to... Ale czasami jest tak, że jak my nie akceptujemy tego, kim jesteśmy, czyli tego na przykład, że pojawia w nas się złość, i bardzo chcemy na przykład być takimi cudownymi ludźmi, takimi, którzy się nie złoszczą, nie denerwują, nie doświadczają tego, nie doświadczają tych targających emocji. Z różnych przyczyn możemy pragnąć być tacy, albo czasami jest tak, że właśnie rodzice tego wymagali i taki wzór stawiali. Czasami może być tak, że na przykład religia, względy religijne tego wymagają i jacyś różni duchowni mówią o tym, że to jest źle czuć złość, gniew, agresję i że takich uczuć nie powinno być, jeżeli chcesz pójść tam do nieba, czy uzyskać jakieś inne profity duchowe. Czy właśnie nawet w takiej duchowości czy pozytywności, takiej trochę sztucznej pozytywności, która gdzieś się wytworzyła w ostatnich latach, taka koncepcja, takie dążenie do tego, żeby być zawsze pozytywnym, że cokolwiek by się nie działo, trzeba być pozytywnym. I jak ja czuję złość, no to nie jestem pozytywna, a jak nie jestem pozytywna, to coś jest ze mną nie tak i w związku z tym muszę być pozytywna, żeby być szczęśliwa, no bo gdzieś przeczytałam w sekrecie czy gdzieś indziej, że muszę być pozytywna, żeby przyciągnąć na przykład pozytywne wydarzenia, albo żeby inni mnie lubili, albo no cokolwiek mamy, też trzeba zgłębić te swoje przekonania, takie, co się też kryje pod tym, że ja na przykład mam taką myśl, że ja muszę być zawsze spokojna, że ja nigdy nie mogę czuć złości, że albo czasami też niektórzy ludzie nawet przyznają, że okej, w porządku jest czuć złość, ale ja już jestem na tym poziomie, że ja już jej nie odczuwam. No nie. Złość, agresja to są biologiczne odczucia, to niezależnie od poziomu, na którym jesteśmy, to jest wciąż odczuwalne. To nie o to chodzi, żeby nie czuć pewnych emocji.
Okej, ale znowu widzę, że poszłam mocno w dygresję. Wracając do biernej agresji. Jak ją rozpoznać w sobie lub w innych? Okej, to też jest na inny odcinek, ale tutaj się łączy mocno. Różnego rodzaju ludzie, których potocznie i teraz też bardzo popularnie nazywamy takimi wampirami energetycznymi, to są właśnie ludzie, którzy stosują bierną agresję, którzy powodują, że czujemy się właśnie, i potem można też rozpoznać kogoś, kto to stosuje, że my czujemy się agresorami wobec tych ludzi. Że i znowu to może być zachowanie w niektórych przypadkach świadome, myślę, że w wielu, a być może w większości przypadkach jest nieświadome, więc bierzcie to pod uwagę, że to nie o to chodzi, żeby przyjść do kogoś i powiedzieć: ej, ty stosujesz na mnie bierną agresję, przestań to robić, bo nic tym sposobem nie uzyskamy, bo ani ta osoba nie ma wglądu w to, że to robi. No, a poza tym to też jest rodzaj agresji, więc agresja znowu będzie napędzać agresję, więc musimy też to brać pod uwagę. Więc wtedy, kiedy my czujemy, że jesteśmy agresywni wobec kogoś, ale jednocześnie analizując swoje zachowanie, to też warto zrobić w towarzystwie kogoś innego, w sensie tak się rzetelnie zastanowić, czy faktycznie to, co zrobiliśmy, było rodzajem agresji, przekroczenia granic drugiej strony. Kiedy na przykład mówimy komuś, że zrobił coś złego w stosunku do nas, na przykład przekroczył naszą granicę i mówimy, że ja nie chcę, żeby coś tam się na przykład zadziało. A ktoś może na to zareagować właśnie w taki sposób, że ale ty, o, to są takie częste sytuacje, że ktoś na przykład reaguje w taki sposób, a ty mi to wielokrotnie robiłeś albo że robiłeś mi coś innego, różne inne rzeczy. Czyli my to trochę nazywamy popularnie odwracaniem kota ogonem, ale że albo ktoś się złości, mówi, że to jest takie raniące te słowa, że jak ty w ogóle mogłaś tak powiedzieć, bo przecież ta osoba na przykład miała wtedy gorszy dzień, depresję czy cokolwiek innego i jak ty możesz w ogóle tak mówić, skoro ją znasz i wiesz, że nie wiem, że miała jakieś inne problemy, albo inne priorytety, albo cokolwiek i że teraz jest jej przykro, że ty tak mówisz i tak dalej.
Czasami to nie są aż tak gwałtowne reakcje, bo ja jednak w tych przykładach staram się troszeczkę wyraźniej pokazać, bo czasami to może być takie właśnie bardziej subtelne, czyli właśnie takie, że ktoś na przykład zaczyna płakać, ale to nie jest taki płacz, że on jest taki bardziej teatralny, że właśnie nakierowany na to, żebyś ty się poczuł, że ty zrobiłeś coś złego, czy zrobiłaś coś złego. I kiedy my realnie przeanalizujemy to, co zrobiliśmy i też nasze uczucia w tym, bo czasami nie o to chodzi, co konkretnie zrobiliśmy, ale też jaką intencję w tym mieliśmy. Czy ta intencja była czysta, czy to chodziło o ochronę naszych granic, czy jednak chodziło o wbicie szpilki. Bo to jest bardzo duża różnica i tutaj trzeba być naprawdę uczciwym ze sobą i warto to też zrobić z terapeutą, albo takim naprawdę dobrym przyjacielem, który też nie boi się powiedzieć tobie wprost tego, jak widzi tą sytuację. No to jeżeli nie było celem twoim właśnie wbicie szpilki, tylko po prostu ochrona siebie, mówisz o swoich uczuciach, to jak to zrobiłaś, czyli na przykład powiedziałaś o swoich uczuciach, a nie o tym, że ktoś tam na przykład robi coś źle, albo dobrze, albo jakkolwiek. Czyli nie wchodzimy na cudze terytorium, tylko pozostajemy na naszym. Czyli mówimy o własnych odczuciach, o własnych przeżyciach. I sprawdzamy ze sobą, że faktycznie to, co myśmy zrobili, nie było agresywne, ale jednak czujemy się jak agresor. To możemy stąd wyciągnąć wniosek, że ta agresja, którą my czujemy, ona pochodzi od drugiej osoby. Że tak naprawdę to nie chodzi o to, że myśmy byli agresorem, tylko że to jest właśnie bierna agresja, którą doświadczyliśmy ze strony drugiej osoby i która powoduje, że my się czujemy, jakbyśmy byli nie w porządku. Mam trochę obawę, mówiąc o tym, w takim sensie, że też spotkałam się z tym, że wielu ludzi używa takich nagrań jak to, czy takich różnych sposobów rozumienia w taki sposób bardzo powierzchowny, czyli właśnie nie analizuje swojego zachowania, tylko używa tych porad, czy tych słów, o których mówię ja, czy ktokolwiek inny, kto robi tego typu materiały, Niejako mając podkładkę po to, żeby ocenić kogoś drugiego. Więc tutaj to są bardzo taka delikatna materia i myślę, że tutaj trzeba bardzo ostrożnie i badać siebie i badać sytuację i sprawdzać za każdym razem, bo to też oczywiście my ewoluujemy, więc w różnych momentach życia też możemy inaczej patrzeć na różne sprawy. Ale badajmy siebie, czy faktycznie naszą intencją jest, czy nasze intencje są czyste, czy i nawet jak nie są, to też w sensie, jeżeli my uznamy, że jesteśmy tylko tymi ludźmi z czystymi intencjami, a nieczyste intencje mają tylko inni ludzie, no to my będziemy blokować sobie tą świadomość. Uznajmy, że każdy z nas, każdy człowiek, niezależnie od tego, kim jest, każda istota ludzka miewa również nieczyste intencje. One nie zawsze są świadome, też dodajmy. I miewa też czyste. I jeżeli my uznamy to, niezależnie od poziomu rozwoju, niezależnie od poziomu świadomości i tak dalej, to nie jest tak, że my jesteśmy ideałami, więc zawsze będziemy mieć część takich rzeczy, które my rozgrywamy świadomie lub nieświadomie, wewnętrznie czy z drugim człowiekiem, które no nie są czyste, że chcemy coś osiągnąć, że są w tym jakieś manipulacje albo jakieś, no generalnie, że bywamy osobami również z nieczystymi intencjami, bo tylko mając takie założenie możemy je odkryć. Często agresja wynika również z rzeczy, które się dzieją nie wprost. Zwracajcie uwagę i u siebie, jak ktoś na przykład na was naskoczy, to zwracajcie też uwagę na to, czy wyście mieli wcześniej złość do tej osoby. Nawet jeżeli pozornie nic nie zrobiliście takiego, żeby tą osobę jakoś sprowokować. Bo jeżeli tak było, to możliwe, że mieliście jakieś mikrozachowania dotyczące właśnie takiego biernego wyrażania agresji, które spowodowały, że po prostu u tej osoby, że ta część przynajmniej tej złości jest reakcją na to, na tą waszą złość, której być może nie chcecie ujawniać.
Ale też obserwujcie u innych ludzi. Ja mówiłam o tym w poprzednim odcinku, że większość z nas ma w sobie taką głęboką też wrogość nieuświadomioną. Ona jest bardzo, bardzo głęboko zakopana i my o niej na co dzień nie myślimy, nie wiemy i się nią nie kierujemy, ale niejako ona kieruje czasami nami, zwłaszcza w sytuacjach, w których my się czujemy wrażliwi, w których my jesteśmy niejako narażeni na zranienie albo które dotykają naszych ran, czyli tego, co gdzieś nas właśnie boli, dotyka. Więc zwracajmy uwagę i na siebie, i na innych ludzi w tego typu sytuacjach, po to, żeby też uczyć się odczytywać sygnały biernej agresji. Jako że obiecałam, że będę kończyć, to dajcie znać, czy macie jakieś pytania w tym temacie, czy doświadczyliście biernej agresji. Myślę, że na pewno, ale może będziecie chcieli przytoczyć jakiś przykład tego, jak to wyglądało w Waszym przypadku. I to niezależnie od tego, czy doświadczyliście tej formy agresji w stosunku do siebie, czyli z zewnątrz, ale też jeżeli odkryliście, że być może Wy byliście bierno-agresywni, jak to wyglądało, jakie to jest uczucie. Ja myślę, że takie komentarze też będą pomagać nam wszystkim rozwijać się i lepiej rozumieć też różne sposoby patrzenia na dany temat. Zapraszam Was bardzo do zasubskrybowania tego kanału. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam Was również do śledzenia pozostałych social mediów promenowych, czyli Facebooka, Instagrama i TikToka. Na każdym z nich pojawiają się różnorodne materiały dotyczące psychologii, psychoterapii, poznawania siebie i takiego bycia blisko siebie. A na dzisiaj kończę i dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie, dziękuję za wszelkie komentarze, polubienia, ewentualne udostępnienia. Gdybyście czuli, że te materiały są jakoś ważne, to będę wdzięczna za pomoc w rozwijaniu tego kanału. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia następnym razem.